Boże, jaki fajny towar.
Boże, następny karton. Nie mów, co tu jest. O ja.
Tu już będzie męski świat.
Jest spoko, jest dobrze. Weźcie jeszcze to. A tej firmy w ogóle nie znam, nie?
Nie? Czy ty nic nie masz, medii nie oglądasz?
Kosztowały te kicze? Tam Robert mnie cisnął, że się nie znam i tak dalej. Ja jestem prostym chłopakiem ze wsi i tyle tak naprawdę. No co ja będę dużo ukrywał.
1898 zł.
Liczmy dwa razy po 1200.
No, troszkę mogliśmy dłużej policytować.
Konkurencja może się już tylko przyglądać.
Dobra, dawaj, lecimy dalej.
Bo tu nie wiadomo, co jest.
A jest i to sporo, bo w pudle znalazło się wiele sztuk trymerów i golarek, zwiększając zysk o kolejne 1460 zł.
Nebulizatory.
Dobra, ale to jest nowe chyba, wiecie? I do czego ten nebulizator?
Do inhalacji, na przykład masz dziecko chore czy coś, to sobie wiesz.
Ja mam prawo się na tym nie znać, gdyż tego nie sprzedawałem.
Przełam siebie, proszę cię, masz tutaj pierwszą rzecz. Pokaż, jak to użyjesz. Bardzo cię
Ale ja tego nie muszę używać.
Zareklamuj, żebyśmy kupili.
Czekaj.
Idź na całość.
Idź na całość.
Czy to trening, czy złośliwość?
Specjalnie Do czego to służy?
Do czego to służy?
No ja wiem, do czego to służy.
No to mów.
A to nie jest...
Ale my nie wiemy, Piotr.
Powiedz.
No, wszyscy wiedzą, do czego to służy. To jest do spuszczenia mleka, tak? Dla kobiety.
Się wystraszyłam.
Ja bym miał podpiąć do krowy i ją wydoić, nie?
Do Jarka jednym słowem.
Do Jarka, tak.
Ale to nie tanie jest, to są drogie rzeczy.
No to słuchajcie,
No i te są nowe, tak?
400, nie?
Po 400 liczmy, nie?
150 chyba, nie?
Dobra.
Tym towarem zbadamy sobie rynek.
Nie musi badać rynku, ja jej powiem, wszystko się bardzo fajnie sprzedaje, jeżeli ma się odpowiednią cenę.
Dobra, dawaj, ostatni karton.
Szczoteczki do zębów.
Szczoteczki.
Weźcie sobie, wyśrednijcie te szczoteczki, będzie szybko.
Ostatnie pudło nie zawiodło. Oficjalnie można stwierdzić, że to była paleta personal.
Te są tak po 800 parę złotych.
No dobra, no to liczmy je po 300, tak? Żeby poszło jak używane.
No to policz, ile masz sztuk I razy.
Wszystko hurtowo, tak?
Ile ich jest?
Jeszcze tu mam to.
Mają 7 sztuk.
Rżnij, matka.
Jeszcze tylko bonus od magazynu.
Żel ochronny i pasta do zębów.
Tak, to jest to samo wszystko.
9,90.
To policzmy stówkę za to.
Jesteście gotowi na finalną cenę?
Dawaj,
Mamy 17 640 zł.
I bardzo ładnie.